No, no, no.
Spoko, było spoko, ale... Nie, tak szczerze to uważam, że nie ma sensu robić próby bez Leona.
Tak, masz rację, no ale co zrobisz? Jest z Violettą.
Z Violettą?
No tak, Maxi, z Violettą. Nie widziałeś, jak wychodził, nie pamiętasz?
Tak, tak, a poza tym coś mi mówił, że chciałby do niej wrócić, więc pewnie...
I właśnie w tym momencie się godzą i wiecie, co dalej.
No tak, no by, bo oni się tak strasznie kochają i bez sensu się kłócą, nie wiadomo o co, trudno.
No, tak już mają. Chłopaki, już tu trochę siedzimy. Może skończymy na dzisiaj, co? Jest mega gorąco.
No, już sporo pograliśmy.
Tak? No, to chodźmy.
Spoko.
Ale zacznijmy jutro z godzinkę wcześniej, żeby wszystko powtórzyć i no. Poza tym muszę znaleźć Kamilę, bo pewnie wszędzie mnie szuka. Nie wie, gdzie jestem.
Ja też idę.
Dobra, to zawijka. No luz.
Ja idę w tę samą stronę z wami, okej?
Ja tu sobie posiedzę, widzimy się później. Leon, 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 Leon! Chłopaki mi już o wszystkim powiedzieli. Piąteczka, byku! Zszedłeś się z Violettą, znowu jesteście razem? Ale się cieszę, bo z Nati też tak było.
Y...
Też się rozstaliśmy, potem wróciliśmy do siebie, potem zerwaliśmy, wróciliśmy.
Maxi.
<laughs> No śmiesznie, ale słuchaj, co...
<laughs> Maxi.
O co chodzi?
Nie, Maxi.
Tak dla was będzie najlepiej, będzie lepiej, stary, bo...
Maxi, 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 Maxi! Nie, nie jesteśmy razem, słyszysz? Nie jesteśmy razem.
Jak to nie?
Nie.
Nie, błagam. Jak to nie, Leon? Jak to nie?
Nie udało się, Maxi. Ja chciałem wrócić, ale ona nie chce.
I co teraz?
Już za późno, nie wiem.
No ale... Co chcesz zrobić?
A co ja mogę? Skoro nie chce ze mną być, to nie.
Sorry. Wiola, co ty tu robisz?
Hej.
Myślałem, że jesteś z Leonem.
E, nie, widziałam się z nim jakiś czas temu, ale nie ma go w studiu. Jeżeli go szukałeś, chyba nie przyszedł.
Nie, ale skończyliśmy próbę wcześniej. Pomyśleliśmy, że skoro się zeszliście, to pewnie spędzicie dzień we dwójkę.
Zeszliśmy się? E, o co chodzi?
No tak, tak, tak. Leon chciał, żebyś do niego wróciła.
Co? O, nie, nie wierzę, nie wierzę. Jak mogłam mu nie pozwolić dojść do słowa?
No, hej, a ja ci mówiłam, że ma ci coś ważnego do powiedzenia, ale luz, bo jeżeli ktoś jest tutaj winny tej całej sytuacji, to jest to Francesca.
Co? Ja? To ty zaczęłaś ten temat.
Tak, ty, bo ja uważałam, że chodzi o coś mega ważnego, a ty mi powiedziałaś, że to jakaś głupota.
Błagam, przestańcie się kłócić,
Kamila, błagam cię,
Teraz przepraszaj.
jeszcze tego brakowało.
uspokój się, dobrze?
Cisza, cisza.
Ta, jasne.
Serio, żadna z was tu nie jest winna, tylko ja, tylko ja tu jestem winna.
Nie, to wszystko przez Franceskę. Franceskę.
Cisza, nikt nie jest niczemu winny, okej? To było nieporozumienie. Jeśli chcesz wrócić do Leona, to zapewniam cię, że nic nie stoi ci na przeszkodzie.
Powiedziałam mu, że chcę o nim zapomnieć, a teraz co mam mu powiedzieć, że jednak zmiana planów?
Nie, wiesz co? Mam lepszy pomysł. Weź nic mu nie mów.
Fran, błagam, ty już nikomu nie doradzaj.
Świetnie.
Fatalna rada, najgorzej, najgorzej, serio.
Ale po co? Nie, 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 ale posłuchaj.
Zabraniam, zabraniam.
Zobacz, no bo ona do niego dzwoni, okej? I będzie tylko słuchać tego, co on ma do powiedzenia.
Ta.
Sama nic nie będzie mówić. Hmm?
W sumie?
Dobra, w porządku.
No to teraz zostawmy ją samą, żeby mogła zadzwonić.
Ale chwila, jeśli wyjdziemy, to nic nie usłyszymy, bez sensu, a ja? Dobra, niech będzie, ale wszystko nam opowiesz, prawda?
Tak, Kami, Kami.
Chodźmy.
Ej, ej, spokojnie, dzwonisz.
Idziemy.
I
Obiecuję.
Ej, okej, chodźmy.
nic więcej. No,
Pa.
Zadzwoń.
spadamy.
Pa.
Pa.
Hay amor en el aire.
Zawsze jak śpiewasz, to widać, że o niej myślisz.
Aj!
Cześć, tu Leon. Nie mogę teraz odebrać, ale zostaw wiadomość. Oddzwonię później. Co jest? Wszystko gra?
Z- Zabijesz mnie, przepraszam. Prze...
Poczekaj, czekaj, czekaj, pomogę ci.
Leon powiedział mi, że chce ze mną pogadać, a ja wszystko zepsułam.
Co?
No to właśnie. Nie zorientowałam się, że chciał do mnie wrócić i nie dałam mu dojść do słowa i tyle. Wszystko.
Jak mogłaś być taka głupia i zmarnować taką szansę, Violetta?
Jak masz zły humor, to się na mnie nie wyżywaj, okej?
Czyli ty możesz gadać o swoich sprawach, ale ja już nie.
A o co znowu chodzi?
Jestem okropna.
Bo?
Źle się czuję.